Serdecznie Tobie, witam was wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Eliska, to jest kolejny odcinek na Emilki kanale i znowu ja się tutaj, słuchajcie, znajduję. I w dzisiejszym odcineczku już tutaj włączę tego Minecrafta. Jesteśmy w Minecrafcie, jak widać, i jestem tutaj ja dlatego, bo Emilka się dzisiaj troszkę gorzej czuła, nie wiem, co jej jest, ale no po prostu jest jej trochę gorzej i nawet nie miała siły, słuchajcie, nagrać tego odcinka, więc ja stwierdziłam, że tutaj i o, tam jest kanion, to ła! Jejku, ja się tego wystraszyłam. Dobra, tam możemy potem pójść i w ogóle gramy na wersji 1.17, jakby ktoś nie wiedział czy coś, bo ja nigdy na tej wersji szczerze nie grałam i ja chciałam zobaczyć ogólnie, jak to tak wyglądało i tutaj i tak dalej, bo te nowe, bo kiedyś Minecraft w ogóle wyglądał totalnie inaczej niż teraz, naprawdę ja jestem pod wrażeniem, jak to tutaj wszystko się w ogóle, nie wiem, tak jakby, że są nowe wersje i tak dalej, że kiedyś było wszystko inaczej, że nie dało się takich bloków i tak dalej, a teraz na przykład nie wyobrażam sobie Minecrafta bez jakichś tam bloków. I w ogóle na samym początku jeszcze tak, no początku możecie zostawić łapki w górę oraz subskrypcję, no i wbić na mojego Instagrama oraz Emilki, żeby tutaj jakoś, no tutaj jakoś wiecie, no wiecie, jakoś nas wesprzeć, nie? No ale dobra, ścinamy sobie tutaj pięknie drewienko i wydaje mi się, że tyle nam wystarczy i w dzisiejszym odcinku może zbudujemy sobie domek jakiś. Szczerze nie wiem, tutaj sobie cyk, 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 to sobie całe przetopimy. W ogóle czajcie to, że ja ostatnio jak przeglądałam TikToka, to cały czas widzę te TikToki, że jak się będziemy kopać w dół, to natrafimy na taki duży kanion i tak dalej i tam znajdziemy diamenty i wszystko wykopiemy takim kilofem, ale ja w to szczerze troszkę nie wierzę, nie wiem czemu. Zawsze mi mówią, no nie kop się pod siebie, a ja zawsze kopię się pod siebie. I nie wiem, kiedyś może się spalę w lawie czy coś, ale nie wiem, na razie <laughs> kopię się pod siebie. Ja nie wiem nawet czemu tak, ale dobra, wydaje mi się, że tyle nam tego wystarczy tutaj. I teraz musimy się podkopać tym, oj, tym, o, tym dirtem i czekaj, o, cholipka. Dobra, albo czekaj, nie, dobra, musimy jednak tak to zrobić. Dobra, wychodzimy pięknie z tej dziury i idziemy do craftingu i zrobimy sobie ogólnie tutaj kilofik już taki, cyk, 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 myk, cyk, już sobie takie, w ogóle sobie mieczyk pierw zrobimy, o, bo jejku. Dobra, ej, ja nie umiem w ogóle grać na bo jejku, dobra, ja w ogóle nie umiem grać tutaj na tym komputerze do Emilki. Ona ma takie wszystko małe, ja w ogóle tutaj nic nie widzę. I wydaje mi się, że nie mam pojęcia, co teraz robię w Minecrafcie. Ja zazwyczaj to jakby mam już te wszystkie narzędzia, idę i zbieram surowce. Ale pierw potrzebujemy jedzonko na rybki tutaj i wydaje mi się, że możemy ją Złowić tutaj, nie wiem, jaka to się nazywa ta rybka, ale złowimy ją musiał O, dobra, tamte ryby są chyba dobre, w sensie za każdym razem je łowię, te czerwone i tak jakby one też się raczej je szybko zabija. Cyk, cyk, dobra. I w ogóle ja nie wiem, czy to są jakieś fejki, czy coś, ale w ogóle ja wiem, że w Minecrafcie są piranie, ale mają być rekiny i ja nie mam pojęcia, nie chcę wam to absolutnie źle powiedzieć, czy coś, ale nie wiem, ale jakby były rekiny, to ja bym była o. Ja w ogóle strasznie rzadko teraz gram w Minecrafta, przez to, że tak jakby jest teraz ten, o nie, jest teraz ten rok szkolny, jeszcze ta końcówka i wróciliśmy do szkoły. W ogóle możecie dać znać w komentarzu, jak tam wasz powrót do szkoły, czy was zasypali kartkówkami, bo u mnie w sumie było nawet spoczko, w sensie takim, że jakby pisałam sprawdzian, tak jakby ten sprawdzian jeszcze był dla chętnych, więc no ja go nie pisałam i no nie wiem, ja jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego. Jeszcze za tydzień nawet na wycieczkę jadę z moją klasą, więc fajnie, możecie też znać w komentarzu, gdzie wy jedziecie na wycieczkę czy coś i no, dobra. My sobie lecimy tutaj tam. Kurde, ja wiem, że wy jesteście zanudzeni, jak tutaj płynę tak długo, ale ja nie umiem grać po prostu na milkim komputerze i ogólnie tutaj. I dobra, idziemy sobie tutaj, cyk, myk. O, mamy węgiel. Węgiel nam się mega przyda na pochodnie, czy jakieś, no, świeczki pochodnie to jeden kij. <laughs> Kij, to było dobre. Ale dobra, no to po prostu nam się przyda. Albo na spalenie jakiegoś po prostu sobie żelaza, czy tam jakiś, nie wiem, czegoś tam, przepalenie złotka, czy po prostu ogólnie węgiel się bardzo przyda w Minecrafcie. I Emila, nie chrup tak, bo to słychać.
Idź do kopalni.
Emila tam leży i mówi mi, że mam iść do kopalni, więc może ma rację i pójdziemy po prostu sobie do kopalni. Emila, to...
Się posikasz, jak tam zejdziesz.
Czemu?
No to zejdź.
Serio?
No.
Dobra, w takim razie idziemy do kopalni. Tam była gdzieś kopalnia i ja bym poszła do tamtej, tak jakby... Tam był taki rów duży, więc ja bym tam w sumie sobie poszła, skoro mamy już trochę tutaj węgla i tak jakby... Ja się trochę szczerze teraz... To było tu? Tak, to jest to. Ja się trochę... Dobra, czekajcie, pierw sobie zrobimy tutaj świeczuszki, żeby mieć tutaj, żeby nas nic nie wystraszyło po ciemku. W ogóle Emilka ma jakiegoś dziwnego skina, ale dobra. No, na razie jest to, co ja znam tutaj. Ok, dobra. Okej, spoko loko. Ile tu jest potworków? Dobra, na razie nie jestem posikana ani nic, na szczęście, ale tu jest strasznie dużo potworków. 3 zombie, jejku, jak ja się dawno w ogóle nie bijam. O, cholebka. Dobra, spaduwa, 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 spa. Ja w ogóle kiedyś pamiętam, ja chyba tego filmu nigdy nie wstawiłam, ale ja kiedyś nagrałam film, gdzie byłam w kopalni i cały czas zabijał mnie szkielet i tak jakby nie potrafiłam go w ogóle zabić i no, ale po prostu taki film <laughs> kiedyś był, taki fun fact, dobra. To jest kolejny, tam idzie nas creeper, o nie, ja się go boję, ja się strasznie boję creeperów, ja nienawidzę creeperów w Minecrafcie, one są mega straszne i co to jest, czekajcie.
Co to jest? Ja się pytam, jakaś liana w ogóle. Nie rozumiem, ale dobra. Ja bym tutaj sobie skopała żelazo, bo żelazo po prostu nam się bardziej przyda niż węgiel, a w tym momencie, w sensie, ojejku, ja się wystraszyłam. No, szkielet, wszystko mi to w ogóle idź naraz, wszystko mnie zabij, wybuchnij, oczywiście, no. No, bo czemu by nie, no oczywiście. Ej, bo tu nic w sumie nie ma więcej, ale wydaje mi się, że po prostu będziemy się kopać w dół. Co to w ogóle jest? Jakieś dziwne, co to jest? To jest New Rough Wrapper. Co to jest, Emila, wiesz? Marchewki? To nie, marchewki to są karot. Nie wiem, może coś tego zrobimy, nie mam pojęcia. Dobra, na razie to zostawimy. I tu jest znowu ta głupia liana i po prostu weźmiemy sobie to. I wydaje mi się, że będziemy się kopać po prostu w dół. Ej, czy ja tego już nie muszę przetapiać? Ale by to było super, ojejku. Dobra, stawiamy tu crafting 8, mam 5, 6, 7, 8. Dobra, bierzemy cyk. Robimy tutaj pięknie piecyk, dajemy to i ja tego nie muszę Aha, nie, jednak muszę, dobra. Jednak muszę to przetopić i tędy będzie chyba szybciej, jeśli chodzi o zejście na dół do jakiejś kopalni, ale strasznie musiała znaleźć kopalnię teraz w sumie, bo ja nie byłam, ja nie grałam nigdy po prostu na wersji 1.17, ale dobra. Idziemy tutaj sobie kopiemy, ja nienawidzę dirtu w Minecrafcie, nie wiem jak wy, ale dirt to jest jakaś totalna katorga dla mnie i ja nie wiem, po prostu albo boli mnie strasznie kopanie dirta, kilowan, tak jak ja teraz. Jejku, myślałam, że to coś w Minecrafcie, to Emilce coś tam drynda tam, nie wiem. Dobra, kopiemy tu, o, dobra, znaleźliśmy jakąś wodę. Co tu jest? Co tu mamy? Tu mamy coś takiego. I tu mamy jakąś kopalnię. Dobra, aha. Aha, fajnie, dobra, no cool, serio, fajnie Eliza, dzięki, fajnie, że nas tak dobrze wyprowadziłaś. Ja to jednak kiedyś zostanę kimś, po prostu jakimś oprowadzaczem. Dobra, weźmiemy sobie, nie, musimy to lepiej zrobić. Zrobimy sobie mieczyk, żeby się bić z tymi potworkami, bo mieczyk nam się bardziej chyba po prostu przyda. A tu ja bym sobie jeszcze kilofa zrobiła, bo kilof też by był mega przydatny, słuchajcie, jak... Uuu, jejku, ja cię kręcę, ja skręcam i wykręcam. Kurczę, dalej nic nie zrobiliśmy tutaj, a ja chciałam was jakoś oprowadzić tutaj po tym, po tych tutaj, po tej... Mamy dwa, tak? Mamy dwa, to jeszcze tylko trzeci potrzebuję. Dobra, czekamy na ten kilof i lecimy do jakiegoś po prostu kanionu, bo ja jestem ciekawa, serio. Nie wiem dalej, co to jest. Czy ja mogę z jakoś... O, w książeczce. I co ja mogę z tego zrobić? Aha, ja tak nie chcę. A, to wszystko, co ja mogę w tym momencie zrobić. Mogę zrobić dźwignię, fajnie. Dobra, ale ja nie chcę co teraz, to ja chcę... O, dobra, denerwuje mnie to. Ja tak nie lubię grać.
O, tu mogę coś takiego i czy ja mogę... Nie, tak się chyba nie da. Dobra, bierzemy kilofik i dobra, nawet tu wszystko zostawię i lecimy w dół już do tej kopalni, obczaić jakieś tam potworki. Może pójdziemy tam, bo tu nas w sumie nie było, ale tu jest fajnie, w sensie tak pod wodą to wszystko jest, wiecie, takie zalane kopalnie, ale jesteśmy, nie powiem gdzie, bo tego nie przewidziałam. O cholera, ale umrzemy, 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 umrzemy. Dobra, to było głupie strasznie z mojej strony. I ja tego nie przewidziałam, że ja umrę pod wodą, mając strasznie mało bąbelek i strasznie mało życia. Ale wrócimy tam, słuchajcie, nie ma żadnego problemu. Idziemy tędy, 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 auć. Dobra, tu mamy blisko do tego. Tylko, tam się dostać teraz. Jejku, a, ej, tędy nie wejdziemy. O, ja cię kręcę. Dobra, tu mamy to. Idziemy tędy dołem i ja nie pamiętam dokładnie, gdzie płynęłam, ale chyba jakoś sobie dam radę. Chyba, nie wiem, czy płynęłam w lewo, czy w prawo, ale chyba w lewo płynęłam. I tu gdzieś zrobiłam sobie tą tutaj, o, no tu to zaczęłam. I potrzebuję wszystkie moje itemki. No nie, znowu się zaczniemy topić. O! No i co? Szybko, kop się! Jak mam to skopać? No żenująco to jest, a już się noc robi. No nie! Kurczę, bele, fele, mele, cholipka, słuchajcie. No ciężka sprawa, nie powiem, że nie, ja się boję. Tu mamy jakiś ten, więc pokazuję tutaj. O, ale fajne! Ej, ja tam idę, słuchajcie, mnie nie obchodzi już ta kopalnia, naprawdę, ja mam już dość tej kopalni. Dobra, tu jest jakiś podwodny coś, ale fajowe. Dobra, znowu umrzemy, jejku! Bo czuję, że znowu umrę, a tu nie ma nic w sumie. Aha, tu mamy jakąś skrzynkę. Wow, dobra, bierzemy tylko to i idziemy szybko w górę. Mamy fireballa i wydaje mi się, słuchajcie, że tym fireballem rzucimy w coś. I tak na nos. Jejku, ile to jest barbar. No, posikam się zaraz. Posikam się zaraz. Nie mogę w wodzie strzelać fireballami? Ale bez sensu trochę, ale... Dobra, strzelimy sobie tam w te wszystkie barbary, co tam są. Ej, czemu nie mogę strzelać? Ej, albo ja nie wiem, coś jest ze mną nie tak. Albo się nie da. Co jest grane? A! Dobra, wydaje mi się, że jak nie możemy nic wystrzelić czy coś, wydaje mi się, że tym pięknym odcineczkiem zakończymy ten odcinek. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. W sumie mało zwiedziliśmy, ale zaraz umrę, więc no cóż. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i hejka, bye!